Hej! Witajcie w muzycznej krainie! To mój misiu, a to ja. Dostaliśmy paczkę pełną zagadek. Czy jesteście gotowi rozwiązać je razem z nami? Hm? Będziemy słuchać, patrzeć i zauważać. Będziemy grać na różnych instrumentach. A to wszystko po to, żeby w końcu, tak naprawdę, się zrelaksować. Przegonimy złe emocje, zatańczymy taniec z misiem, nauczymy się superanckiego oddechu i wysłuchamy koncertu na magicznym deszczowym instrumencie. Na koniec wybierzemy się w podróż wyobraźni. Czy to nie wspaniale? Wybrać się do teatru i przeżyć tak cudowną przygodę? Wpadajcie do nas! Do zobaczenia! Koniec!